Przyjechaliśmy z okazji pomodlić się za całą rodzinę o zdrowie. <laughs> Jestem uczuciowa. Zdrowie całej rodziny, dzieci, wnuczków, o szczęście, żeby się wiodło w rodzinie dobrze wszystkim. I jesteśmy, tu jest moja sympatyczna znajoma, tak jak rodzina mogę powiedzieć, tyle lat się przyjaźnimy.
50.
50 lat, także złote gody. Przyjeżdża, bo prowadzę salon fryzjerski na Pradze i kuzynka mieszka w Markach i mój pan pojechał po znajomą do Marek, przywiózł specjalnie, żebyśmy uczestniczyli razem wspólnie. Takie życzenie miała Krysia i ja razem, i Janusz. No i modlić się będziemy za całą rodzinę, za kuzynkę już mogę powiedzieć, o zdrowie jej, żeby jeszcze posłużyło, bo jest jak widać w wózeczku, ale żeby jakoś sprawnie, tak, sprawnie, a ja z kolei o zdrowie, bo byłam w sanatorium, mam złamany kręgosłup, zakrzepicę żylną, o, w gorsecie poświęcam się, chcę się pomodlić, żeby szczęśliwie się zakończyło wszystko, żebym mogła też egzystować i do pracy jeszcze jeździć.
Wózek widać, tylko choroby nie widać. Jest.
I za rodziców, świętej pamięci rodziców moich też, za całą rodzinę zmarłych, świętej pamięci rodziców, teściowe i po prostu wszystkie osoby z rodziny zmarłe. Nie będę wymieniała, ale z całej rodziny wszystkie zmarłe. Tutaj za teściową też, za rodzinę, za brata też ma zmarłych, też mogę powiedzieć już ja za no, dzisiejsze tak święto kościelne, tak.
No i za dzisiejsze święto kościelne.
Modlimy się dzisiaj w zakończeniu oktawy zesłania Ducha Świętego. Także będzie miło, pomodlimy się, pogoda jest piękna. I poza tym no, wszystko by było z mojej strony, tak no, miłego dla wszystkich dnia, żeby wszyscy się pomodlili, żeby zdrowie było, żeby nikt nie zasłabł, <laughs> żebyśmy spędzili miło ten piękny dzień, zesłanie Ducha Świętego. Szczęść Boże.